Siemanko, tutaj Błażej z Pracowni Rękodzieła. Zajmuję się tworzeniem bardzo oryginalnych obrazów w technice, której być może jeszcze nie znasz. Technika ta nazywa się string art. String art, ponieważ w wolnym tłumaczeniu sztuka nici, polega na tym, że tworzę obrazy, które tworzę za pomocą nici, takich jak na przykład te. I dzisiaj prezentuję Wam logo piekarni, która nazywa się Mąka Woda Sól. I chciałbym zaprezentować Wam ten obraz, ponieważ uważam, że jest to bardzo dobry pomysł na prezent dla przedsiębiorcy, dla Waszego kontrahenta, ogólnie dla osób, które są przedsiębiorcze, posiadają jakiś brand i chcielibyście je obdarować czymś bardzo oryginalnym. Dlaczego uważam, że obraz w stylu string art jest oryginalny? Z kilku powodów. Tak ogólnie rękodzieło to jest bardzo specyficzna rzecz, bardzo oryginalna rzecz, stworzona za pomocą rąk, przy użyciu bardzo dużej ilości czasu, a w tym przypadku przy wbiciu 1627 gwoździków. Zgadza się, jest ich tak dużo. Pomimo że obraz nie wydaje się tak skomplikowany, to przez to, że jest tu bardzo dużo liter, wzór, kłosów, a także ramka dookoła, wychodzi ich prawie 2000. Dlatego uważam, że ręcznie wykonana praca jest dobrym pomysłem na prezent, ponieważ lubimy zaskakiwać naszych znajomych, a także lubimy dawać takie prezenty, które nie tak jak alkohol lub jakiś bzdet, pocieszą, ale tylko na chwilkę. Obraz jest trwały, gwoździki są bardzo mocno wbite i obraz ten jest gotowy do ekspozycji. Ja potrzebuję zaledwie kilku tygodni, aby przygotować taki obraz, więc nie czekaj, ponieważ ta kolejka tworzenia wydłuża się, a nie skraca, więc zarezerwuj swoje miejsce już dziś. Aby złożyć zamówienie, wystarczy, że wskoczysz na stronę www.stringartpolska.pl. Znajdziesz tam nie tylko sklep, ale też możliwość nauczenia się tworzenia obrazów w stylu string art. Więc na co czekasz? Wpadnij na moją stronę i naucz się w string art razem ze mną. Skorzystaj z innych filmików, które umożliwią Ci w łatwy sposób, omijając wiele błędów, które ja popełniłem, naukę właśnie tej techniki. Dziękuję za obecność dzisiaj i do zobaczenia! A jeżeli podoba Ci się to, czym się zajmuję, to nie wahaj się i zasubskrybuj mój kanał. Możesz również włączyć dzwoneczek po to, aby zobaczyć nowe filmy od razu wtedy, kiedy się pojawią. Do zobaczenia!